Działa to? Chyba działa, okej. No to tak, jedziemy z tym koksem. Ostatnio zostało nam parę rzeczy do wykonania, żeby zakończyć kolejny rok w Hogwarcie. Jak widzicie, zadania kart pretendentu wszystko mamy na fulla, to w porządku. Musimy uzupełnić loty na hipogryfie, chochliki i wykupić wszystkie hasła do portretów od Freda i George'a.
Wygląda na to, że masz jeszcze kilka rzeczy do załatwienia. Jazda!
No to spadamy. I w tym odcinku trochę pozwiedzamy sobie ten zamek, zobaczymy co i jak.
Depulso!
Czego my tu jeszcze nie odkryliśmy. Okej. Aha, tam u góry już byliśmy, jak dobrze pamiętam, bo tu się zrobi płyta, tak? Tylko nie wiem, czy to było z tej strony, czy z drugiej. Na wszelki wypadek lepiej sprawdzić.
Spongifus.
O, widzicie, nie byliśmy jednak. Wyzbieramy wszystko. O, jeszcze karta jest. Dobrze, o! Tu sobie skakaliśmy na wszystkie strony. A to zaraz nie pamiętam. Nie, to chyba robiłem w którymś odcinku. Tylko co mi to da? Tu jest płyta. Tylko co ona mi daje? Aha, tu. To tu już u góry byłem, jak chyba dobrze pamiętam. Tak, byłem. No możemy... Ała! Połamię nogi! A nie, tu nie ma czegoś takiego jak życie. Jakiś limit. Byliśmy tam, chodźmy sobie z drugiej strony. Tam chyba byliśmy. Tak, bo tu się nam też otwierał chyba u góry ten właz, ale dobra, mniejsza z tym. Mam jakiś ogródek. Błonia, można powiedzieć. Aha. No tak, tu jest taka akcja z tymi przyciskami, nigdy nie rozkminiałem, jak to działało. Lumos, jeszcze Lumosa trzeba znaleźć. Gdzieś tu to będzie. No tu są te przyciski.
Depulso! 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 Depulso!
Tu za to też karta będzie. Tu musimy stanąć na ten przycisk. I wtedy mamy jakiś czas, żeby właśnie te przyciski tam inne poklikać. Tu był jeden, tam był drugi, trzeci jest tutaj. Co tu mamy? Węża.
Depulso!
Depulso! Depulso!
Czyli 4 przyciski chyba muszą być. Kupimy sobie kartę, tu chyba stoi laska z kartami. Co masz?
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jasne, wal, mam pełno fasolek. No nie, za ten. Ale dobra, kupimy sobie.
Umowa stoi.
Jesteś naszym najlepszym klientem.
Co tyle? Czy... Aha, nie, oni tu chyba jeszcze mają. Ale zobaczymy, czy za dynię, czy za fasolki.
Hej, Potter, chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
Za fasolki to kupię, ale za dynię to mi szkoda trochę. O, kupimy sobie.
W porządku.
Wielkie dzięki.
3500. Nie, jeszcze.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Ciekawe, czy nie można kupować do momentu, aż po prostu wszystkie będę miał, czy jest jakiś
Umowa stoi.
Do zobaczenia wkrótce.
limit. Tak, chcę kupić.
Kolekcjonujesz karty. Mam jedną, bardzo rzadką.
A, czyli pewnie co druga osoba w zamku ją ma.
W porządku.
Dzięki, Harry.
Dobra, na razie spokój. Aha, i tu jest, tu mamy ptoszka.
Depulso.
Czyli tu jeden, drugi, trzeci, czwarty. Okej. Później jeszcze tego Lumosa ogarniemy. Teraz tak. Ptaszek, czyli ptaszek tam był. Śpiesz się, śpiesz się.
Depulso.
Jest. Co teraz? Ja tu właśnie nie wiem, co jest drugie. Halo? Aha, dobra. Wąż. Wąż był tu? Nie! Wąż był tu na ziemi. Szybciej, szybciej, szybciej! Bo się czas kończy.
Depulso.
Ogarnąłem, muszę wrócić. Jest. Tu był lew. To nalajcie.
Depulso.
I... Borsuk, czy co to było?
Depulso.
Ta, jest i karta. Z Feniksem. Elegancko. Tego Lumosa. Gdzie był Lumos? Zobaczymy tu gdzieś. Nie wiem, ciężko, ciężko ogarnąć. Mniejsza z tym. Pójdziemy sobie polatać na hipogryfie. Dostaniemy za to... A, dlatego sekret mi się pokazał.
Alohomora. Alohomora.
Tu był aż Lumos, dobra. Widzicie, nawet się nie spodziewałem, że na to trafię. Tu muszę wejść? Tak. Zbroje. Aha, nie, myśmy ostatnio już je brali. Okej. Idziemy do Hagrida, zapiszemy. Pójdziemy do Hagrida i polatamy. Bo chochliki to jest takie żmudne trochę. Ale też trzeba będzie wykonać. To chyba było do niego, jak dobrze pamiętam.
Tak. Aha, czyli za kartę już mam, dobra. Gramy drugi poziom.
Harry, znów wzięła cię chętka na przejażdżkę na hipogryfie?
Jeśli nie sprawiłoby to kłopotu.
Bez problemu, tylko dawaj kartę.
Żaden problem.
Dobra, co poziom to jest chyba trudniejszy. Nie, że tak to było. A, prawy przycisk myszy, okej. Już są mniejsze te obręcze niż za pierwszym razem.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Hardodzie, jesteś kozacki. Czyli musimy zdobyć 2800 punktów. Mam nadzieję... O, minęliśmy. Kurczę.
Udało się!
Ale chyba za ominięcie nic nie mamy takiego strasznego. Chyba zebrało.
Tak jest!
Tu, nie wiem, może z 5 można nie zebrać czy coś, żeby się dało przejść. Tam w górę, w górę, w górę. Dobra. Trzeba wyczuć ten moment, kiedy on właśnie... O, miniemy.
Udało się!
Nie, zebrał fartem. Do góry, do góry, do góry! A, nie wyrobił. Tu i tamtą i mamy już zaliczone i jest karta nasza.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Fajny, fajny w ogóle pomysł. Takiego mini grę. W ogóle zobacz, jak płynnie te skrzydła się poruszają. Lepsza płynność niż te kwadracioki w jedynce i dwójce. Pikseloza. Dawaj kartę, gruby. Yeah.
Brawo, Harry! I zdobyłeś kartę kolekcjonerską.
Zawodnicy od Quidditcha. Dobra, latamy dalej. 3,5 na 3,5! Czy nie? A nie, myślałem. To jest ostatni najlepszy wynik. Dobra, walimy dalej.
Powodzenia, Harry.
Dzięki. Teraz, a, niebieskie. 4000! Wow! Przez takie gówno małe muszę poprzelatywać.
Dobry hipogryf.
Ogarniemy. Jak nie, to przecież to jest chyba niezliczona ilość podejść, żeby zdobyć tą kartę. Jak żeby inaczej.
O tak!
Zebrał? Chyba zebrał. Tam nie patrzę na ten wynik, tylko się skupiam na lataniu. Udało się. A tu muszę między, do góry, do góry. A, wyrobił.
Udało się!
Pierwsza ta? Chyba pierwsza ta. A, zwinny jest. Do góry, w górę, leć w górę, leć w górę. Bez problemu. Już 2200. A! Nie wyrobię, dobra.
To już parę mogę ominąć chyba. Pewnie przy ostatnim to już nie ma limitu, że trzeba wszystkie zebrać. Ale to się okaże. Przyjemna muzyczka w tle leci, taka spokojna.
Udało się!
Ale film też nie był najgorszy. A w ogóle co do filmów, oglądaliście Igrzyska Śmierci? Mogę się pochwalić, że zakupiłem sobie książkę, drugą część, bo jedynki stwierdziłem, że nie będę czytał, pewnie, a zaś będzie, a książki czyta głupi, nie?
Dobry hipogryf.
Ale nie, no czasem warto jakieś fajne sobie poczytać.
Dobry hipogryf.
I jak mówię, drugą część Igrzysk Śmierci, czyli W Pierścieniu Ognia się nazywa, napisano przez, jak ona się tam zwała, Suzanne Collins, chyba coś takiego. Druga część Igrzysk, czyli dalszy ciąg, co się dzieje. Wiem, że jest jeszcze trzecia część. Trzecia część coś tam Kosogłos, czy coś takiego, nie wiem dokładnie.
Brawo, Harry! I zdobyłeś kartę kolekcjonerską.
Ale mogę naprawdę powiedzieć, że bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie mi się to czyta. I teraz tylko czekam, aż wyjdzie film na podstawie tej książki, bo wiem, że już jest kręcony.
Powodzenia, Harry.
Jedynka dość sporą furorę zrobiła. Mam nadzieję, spodobało się chyba wam, tak myślę. Bo mi jak najbardziej, już chyba nawet ze 2 razy to oglądałem i naprawdę bardzo spoko.
Udało się!
Fajny pomysł na film, chociaż trochę drastyczny, ale tam mniejsza. Co do filmów, kurczę, już tyle filmów oglądałem. Czasami tak,
Udało się!
no po prostu nie mam co oglądać. To jest najgorsze. Jak wchodzę na Filmweba, na jakieś najlepsze filmy, które by tu leciały, ale no niestety czasem jest słaby wybór.
Udało się!
Nieraz pytałem się znajomych, mówiłem, poleci mi jakiś ciekawy film i co polecali, ja mówię, widziałem, widziałem, widziałem.
Udało się!
Jest naprawdę ciężko. Ile my tu 4900?
Tak jest!
Wyrobimy? Nie wyrobiliśmy. Znowu nie, kurczę. Tu chyba nie damy rady. Mi się wydaje.
Udało się!
A, chociaż tyle. Wziął se, przysiadł na żerdzi, czy jak to się tam nazywa.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
3700. Kurczę, będzie ciężko. Chociaż nie wiem, ile mi tu jeszcze zostało. Ale zebrał chociaż tyle. Jeszcze 10.
A! Nie wyrobi! A nie, dobra. Opadł szybko. Jak w łeb przywalił. 34. 1. Drugi. 7, 8, 9.
Tak jest!
Jest, udało się. Wiem, że ta ostatnia pętla, ta największa, ona też jest chyba zaliczana. Jako 5100 i 5200, tak, ona jest zaliczana. Udało się. Teraz już będzie ciężko te ostatnie. Chyba ostatnie, nie? Nie patrzyłem tam.
Brawo, Harry! I zdobyłeś kartę kolekcjonerską.
Aha, brawo, jak się obsrał. No. No i ostatnie. Jeszcze sobie weźmiemy, żebyśmy mieli zaliczone wszystko za jednym razem.
Powodzenia, Harry.
Dajesz. Hardodziob. I kolejne pytanie dla was. Jak w kolejnych częściach Harry'ego... Ciup, nie wziąłem. Jak w kolejnych częściach Harry'ego nazywa się Hardodziob, bo zmienili mu nazwę? No to pytanie dla fanów, którzy lubią tak jak ja Harry'ego.
O tak!
Wiem, że to banalne pytanie. Czerwone tarcze, znaczy obręcze, niech wam będzie.
Dobry hipogryf.
O, tam na dół? Musi... Po lekku, damy radę.
Dobry hipogryf.
Ale coś mi się zdaje, że chyba na początku dwie ominąłem i to już będzie limit, że teraz jak jakoś ominę, to będzie nie za fajnie. Już 5600 musimy uzbierać.
O tak!
Leć, leć, leć. Tutaj no klikam w tą mychę, prawy przycisk oczywiście, albo spacja, jak to woli.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Jep. Leć, leć, leć. Kurde, minął i następną. Dobra, już jest po mnie, pozamiatane.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Harry Frajer nie umie latać na hipogryfii. Jep. 3900. 4, czy jeszcze 16 w życiu to tyle nie będzie. Ja chcę kartę!
Tak!
Nie ma bata, nie uda mi się. Jeszcze 10, 9. 8, a tu już jest koniec. Jak dobrze mi się wydaje.
Udało się!
Jeszcze 6. Nie, jeszcze tu mi braknie. Dobra, to już po mnie. Jedna. Druga. I tak mi brakło. Kurde!
Dupa. I tak dawaj kartę.
Trudno, Harry, próbuj dalej.
Dobra, czyli tu teraz będziecie gwałcić magiczny przycisk przewiń. Bo będę jeszcze raz próbował.
Powodzenia, Harry.
Bez tego nie przejdę gry, no ej, no muszę. Teraz jademy, przynajmniej wiem mniej więcej, jak ta trasa już wygląda.
Tak jest!
Z początku te dwie minąłem, zrypałem. Jeb.
Tak jest!
No i to chyba będzie w ogóle ostatni odcinek z Harry'ego, tak mi się wydaje. Już nie ma, tylko muszę podokończać wszystkie te tajemnice.
Tak!
Chyba że to podzielę jakoś na dwa. Zbloczył się. Miałem taki wał, minąłem.
Tak jest!
No tak jak mówiłem, czwartą część chyba ominę. Czwarta część, nawet nie przeszedłem jej do końca. Strasznie mi się nie podobała, masakrycznie.
Dobry hipogryf.
Chyba od razu do piątki przejdę, jeżeli oczywiście będziecie chętni, żeby oglądać. Mam nadzieję, że wam się podoba ten cykl, cała seria. Mi się przyjemnie gra, więc razem z wami też mogę to przejść.
Udało się!
Piątkę raz przeszedłem, chyba przeszedłem, ale na pewno grałem, więc to się liczy.
Dobry hipogryf.
Ale czwórka masakra w ogóle, strasznie. Nie wiem, czemu tak jestem zrażony do tego. Wam się może podobało, ale każdy oczywiście ma swój gust. Oczywiście z DayZ będę nakręcał, z Battlefielda. No oczywiście wszystkich jeszcze nie wiedzących, bo w ogóle tak zapomniałem się reklamować.
Udało się!
Ale zawsze w opisie jest. Zapraszam na swoją oficjalną grupę Szwagrownicy Szwagra na Facebooku. Ja mówiłem, link jest w opisie. Jest jeszcze druga grupa Szwagier i Fisiu. Nasz duet z Fisiem. Do obu grup zapraszam, zawsze jakieś lajki, mile widziane. Tam wszystko na bieżąco, zawsze wszystkie filmiki umieszczam, jeżeli ktoś na YouTubie nie zauważy. Wszystko jest, wszystkie jakieś newsy. Jest karta.
Udało ci się, Harry! Zdobyłeś 5 kart kolekcjonerskich, ale zawsze możesz tu wrócić i poprawić swój rekord.
Tak nie przyjdę, bo nic z tego nie będę miał. Dobra, wyjdź. Tak.
To co oni robili? Wow. Dobra, tu są chyba chochliki. Najpierw sobie zapiszemy, tak. Idziemy na chochliki. Chochliki są wkurzające, ale przynajmniej we trójkę. Będziemy nawalać.
Chochliki!
O, chochliki!
Ała! Zostaw mnie w spokoju!
Mamy tu atak chochlików.
No dobra, idź albo kartę dawaj.
Możemy jakoś pomóc? Zaczarujcie studnię, żeby trochę skołować stado. Musicie działać razem, żeby się ich pozbyć.
Jego.
Jeśli nie pozbędziecie się chochlików za pierwszym razem, możecie próbować do woli.
Czas, brzydka jesteś.
Karta kolekcjonerska za zniszczenie każdego roju chochlików. Jeżeli pokonacie całe stado, dostaniecie wszystkie karty z kompletu.
No, fajnie.
Ale to nie jest wcale proste.
Nie, wcale mi się nie uda.
Depulso!
Dzidę wiadro.
Depulso!
No, aha, w trójkę musimy. Tak.
Depulso!
Walimy ich.
Rictusempra!
Aha, bo tu ja uwalę ich i oczywiście następny wyskoczy. To nie ma tak, że teraz ich tu pokonam. A ja muszę oczywiście następnie wyskoczyć. Po prawej u góry mamy pasek. Dobrze, już wcześniej tą księgę uwaliłem. A, tam jeszcze się przyczaił. Dobra, jest karta.
Prefekt mówi, że zgarniemy 5 kart, jeśli przepędzimy na dobre te chochliki.
Mamy 39, ogólnie jest 80. 80 kart. Co jest? Oczywiście u Freda i George'a pewnie jakieś kupiłem, ale najbardziej zależy, żeby te hasła do portretów, bo to też jest potrzebne do ukończenia. Jest 8 haseł, każdy tak gdzieś będzie po 30 tych dyniowych pasztecików kosztowało. To akurat mi starczy, jeszcze powinno mi coś zostać. Jeżeli ktoś by sprzedawał karty za kociołki, za dynię.
Daliśmy im łupnia.
Dobra, jeszcze 3 razy.
Rictusempra!
Dobra, ale nie walcie w te same. Pewnie co rundka to więcej tych chochlików wyskakuje. Dłużej trzeba je uwalać. No, Ron dostał.
Rictusempra!
No, Rictusempra, no. Ciup ty jeszcze, a ja już myślałem, że ta karta tam wyskoczy. No Hermiona, nie przyglądaj się, tylko czaruj. Już zdążyłem 3 uwalić, a ta się przygląda. Rictusempra.
Wspaniały popis magii.
No.
Szybko idzie.
Rictusempra!
Ale już wolę te chochliki chyba niż tą księgę, bo jak księgą walaliśmy, to mieliśmy tam mało przestrzeni i te kartki w nas leciały, więc nie było w ogóle czasu, żeby gdzieś tam wymanewrować. A tu to bez problemu można odskoczyć. O, Hermionka dostała. Ale już nie pamiętam, jak Hermiona wygląda w piątce. Tam to dopiero jest już grafa ulepszona. Jeszcze dwa roje. Roje, no dobra, niech wam będzie. Kto został? Nie Harry. No dobra, weźmiemy sobie te żaby zaraz. No, ostatni.
Nieźle, Ron. Byłaś świetna, Hermiono.
Nieźle, Ron była świetna.
Depulso!
Nie no wiem.
Depulso!
Rictusempra, Rictusempra. Walić ich tam.
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
No, wyłaźcie następne. Rictusempra! Nie wiem, czemu podoba mi się czar Serpensortia. To było w filmie. W którym momencie, no kolejne pytanie dla was, w którym momencie w filmie był użyty czar Serpensortia? Bo jak dobrze pamiętam, był użyty tylko raz. W którym filmie, w której scenie? No, jeszcze jedna fala. Ten się tam czai. A. No! Rozdupcyło studnię.
Właśnie tak. Wynoście się i nie czekajcie.
Właśnie tak.
To było super.
Abu. Idziemy stąd. Idziemy do Freda i George'a. Po drodze może jeszcze natrafimy na coś. Tam byliśmy, tam wiem, że karta była, wtedy nie można było rozwalać. Już się nie będzie dało, zapiszemy sobie. Dobra, tam już chyba... Tak, tam był kociołek, pamiętam jak go zbierałem.